Ale my za to mamy dobrego Kerego też, tak patrząc po dzisiejszych grach.
Takie. Przyda się trochę czerwieni.
No, nie patrzę na tego Arama, co gram, bo to... Yy, Ctrl F.
Witaj w
O Jezu.
Dobra, no.
Summoner's Rift.
A, dobra, to Aram. dwadzieścia siedem trzynaście.
Co?
Niech proszą o więcej.
Nie, patrzę na ten, że ten miał statystyki dwadzieścia siedem trzynaście, ale dopiero teraz zobaczyłem, że to Aram.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Aram, no. Mam ten, mam teraz dwieście sześćdziesiąt F P S-ów.
Pamiętam, gdy wystarczała tylko odrobina bólu.
trzydzieści sześć pingu.
No, dwieście trzydzieści F P S.
Przynajmniej widzisz. No i git, na ultra masz?
Mhm.
No też. Fajnie, przynajmniej widzę, ile pingu mam i kiedy mi skacze. O to mi właśnie chodziło.
Pojawiły się stwory.
Bo z dziewczynami nigdy nie wie się.
Idą. Uważaj, Tomek.
Są zatopić głębiej.
Nie wiem. Czy kurwa flash, no. Adam.
Pierwsza krew.
Dobra, ten mnie zabił przynajmniej. Nie spodziewałem się tego flasha, powiem ci szczerze. Desperackiego.
No. Full desperatka poszła.
No nie bym mnie zabił, ale... Im się to tak opłaciło.
Ich wzrok jest dla mnie niczym gorący oddech.
Tak średnio najeżdża.
Moje szpony są dla nich jak gorące węgle.
Ja niepotrzebnie spaliłem flasha.
O. No co zrobisz?
Mocniej? Nie sprawy.
Ała, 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 ała. Czemu teraz? Nie, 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 nie. To halo. Tak nie może być.
Nienawiść? Nie. Nigdy ich nie.
Mi z dwóch skill prawie całe H P zabrał. What the fuck.
Hm.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
No, zdajwował go.
Postawił tu warda.
Wszyscy są moimi ulubieńcami.
Wiesz co, nie wiem. Wydaje mi się, że nie.
Dopóki nie dadzą się złamać.
To dawaj go.
Muszę się zająć.
Jezu, jaki ci damage zrobił, ja pierdolę.
No. Dasz radę go dobić?
Nie wiem.
Aha.
Sojusznik pokonany.
Agro dostałem wszystkich minionów, no nie wierzę.
Kiedyś wieczne agonia przyprawała.
O Jezu, nie dam rady.
Nie mogę się
Mm.
Zostałeś pokonany.
Dostałem agro wszystkich minionów na mordę. Jeszcze. Nie wiem dlaczego, nie wiem jak to się stało. No niech będzie.
Nagle zacząłem mnie kurwa miniona atakować. Po chuj fest.
Ty, Yasuo, uważaj tam. Widziałeś tego Wukonga?
Niedola kocha, co tylko jej rozkaże.
No.
Oj, kur... E, bardzo kiepski początek, bym powiedział.
No troszkę. Troszkę chujowy. Się nie spodziewałem tego aż takiego damage'u.
O, czy to naprawdę miał być twój szczęśliwy dzień?
Ja też.
No i że dostanę agro na mordę.
Wiecie.
Wszystkich, kurwa wszystkich, dosłownie wszystkich minionów, nie?
Nie sądziłem, że on ci tak zniknie tak szybko. Zwłaszcza, że miał stuna twojego na pysku.
No ja wiem.
Nie umieraj, żałując, że nie było ci dane tego spróbować.
Też się tego nie spodziewałem w ogóle.
Wukong tam się gdzieś w dolnej rzece będzie czaił, nie?
No, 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 wiem. U góry.
Krzycz. Tak będzie dużo lepiej. Pewien mężczyzna powiedział mi kiedyś, żebym coś na siebie założyła. Skorzystałam więc z jego skóry.
Ja pierdolę, on ma już tysiąc golda przewagi nade mną. What the fuck?
Sojusznik pokonany.
Ale nie gra jakoś wyśmienicie.
Wykorzystuję każdy skrawek ich cierpienia.
Po prostu jest Wiktorem i tyle.
Próbujemy go, czy nie?
Nie zmarnuję.
Nie. Ja muszę to sfarmić i cofnąć, wiesz?
Tylko sobie przejdę, przestraszę go. Nie musisz wchodzić.
Mhm. Jednak muszę.
Nie, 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 chciałem go tylko przestraszyć. Ja pierdolę, nie.
Zadaję im ból, aż przestają czuć cokolwiek.
Chciałem to przepuszować, kurwa. Już tego nie przepuszuję. Czemu? Liga. Liga, ty kurwo.
Kurwa, ja wie, wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Straszno się.
Moja miłość potrafi zaboleć.
Przeżyłem.
Ale ja mam manę, żeby ci pomóc.
No ja chciałem tylko zabrać wilki, wiesz? Brałem.
Ja pierdolę, całą falę znowu tracę.
Smite'a.
Ech.
Im większe ich szczęście, tym głębszy będzie ból.
Ginę. Albo i nie ginę. Ale tracę falę. Nie, mu- musisz coś zrobić, bo nie mam jak farmić, wiesz.
Mhm.
Przeciwnik pokonany.
Każde zabójstwo to Kochanek, z którym mi nie wyszło.
No to ja muszę wrócić po
Cztery fale,
Gdybym założyła
jakiś item.
cztery fale straciłem.
coś nieco bardziej jasnego.
Całe. Bez ani jednego creepa.
Pragnienie wkrótce zostanie
Frizowanie linii teraz mi nawet nic nie da, kurwa.
O nie. Ja pierdolę, to ja nie mogę nawet farmić w dżungli, nie?
Ja do ciebie.
Nie, nie, farm sobie, zostaw mnie.
Twój strach jest wspaniały.
Aha.
No on zaraz przyjdzie i nie będę mieć jak farmić, to już wolę killa zgarnąć, żeby mieć jakieś szanse równe. No bo ten się nie kwapi, żeby do ciebie przyjść.
Ja zabrałem sobie. Jest pięknie.
Tak jest, skarbie. Opuść gardę.
Ja pierdolę, no czemu w tego Nautilusa kurwa nie wszedł? Tym pierdolonym Braumem.
Dziewczyna czas. Ja tylko szukam kogoś dla siebie.
Dasz radę? Jest, pięknie.
Ach, jak ja się tobą zajmę.
Mamy na plecach Wiktora.
Mhm.
Nie mam W nawet, żeby go złapać.
Tysiąc golda przewagi.
Zobaczmy, czym tu załatać tę pustkę.
A Wiktor. Sam tylko trzydzieści creepów. No ja mam co oczekiwać zbyt wiele. sto pięćdziesiąt pięć z jednego kumi pizga. Czy tam za... Nie wiem co on tam ma. A ja teraz kolejną falę stracę, no to tak kurwa nie może wyglądać ta gra.
Wychłepczy ból, wyrzuć resztę.
O, o. <laughs> Ja pierdolę. Ja już mam dosyć, nie?
Rozluźnij się.
No ja też. Szkoda, co się u mnie dzieje, stary.
Zostałeś pokonany.
Gdyby ten Nautilus nie przestraszył jej, to bym ją zabił. A on w nią wszedł, ona zaczęła się cofać pod wieżę, nie?
Mm, mamy szczęście, że ten Wiktor naprawdę jest głupi.
Więc lubię ostrą jazdę.
Pierdolony, kurwa, no. Nautilus, ja pierdolę. Braum.
Stary piąty...
Zasmakowałam kiedyś spokoju.
Nie, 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 nie mogę tego grać, no kurwa nie mogę. Plejta kolejnego bierze.
Zrodziłam się z tysiąca wrzasków. Już nie jest jeden więcej.
Sojusznik pokonany.
Rozerwij ich ciała, obedrzyj ich ze skóry.
Idę tam. Na Merkę Wiktora, chodź.
Koniec serii.
Pobawimy się jeszcze? To było gorące.
Nie Ameryki.
Ja kurwa manę za bardzo.
O, samotność? Mogę pomóc. Jest mój całun.
No możemy ich porobić. Pięknie.
Proszę, dotknij mnie.
No. Się wścieknę, nie?
Namiętne szepty w ciemności.
Drake, róbcie.
Odrobina
Idę na tego Wiktora, zabijemy go.
Wow. Wiedziałem.
Co?
Gaśmy światło.
Wukong!
Pozwól Evelyn wszystkim się zająć.
Aha, no to ja ginę. A, bo nie, mogę na niego iść. Mam Erkę zaraz.
Tu jest.
Seryjny zabójca.
Dobra.
Kochaj i porzucaj.
Muszę tą falę wziąć. Nieważne, co się stanie.
Lepiej jest w ciemności.
Dobra, spierdalam.
Miłość i nienawiść to tylko synonimy namiętności.
No mnie dosyć dobrze wyszło, powiem ci.
Mm, dalej tych... Dla mnie i tak jest chujowo, powiem ci tak. Mimo trzech killi. Ja muszę zacząć farmić, ja mam... Stare trzy, trzy i pół C S a na minutę zabijam.
Wiem, że cierpisz.
Prawie nic, kurwa.
Tylko w ten sposób mogę coś poczuć.
Ten wziął wszystkie plejty sobie. Nie powiem, nie jest to chujowa sytuacja, no ale...
Czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal. Jeszcze.
Do najlepszych nie należy.
Co powiesz na całą salę?
Chodź tu, kurwa.
O nie.
Pierdolę. Mogłeś więcej razy do mnie podejść. No byśmy coś z tym zrobili. Ten Wiktor ma za dużo farmy, no.
Co ja?
Na początku, jak on mnie puszował. No chociaż kurwa, ten Wukong cały czas wbijał ci.
Ja nie miałem jak, chłopie, ja nie miałem własnej dżungli, więc nie było szans.
No, trzynasta minuta, nie mamy wieży na midzie, mam czterdzieści pięć C S-ów dalej. To jest dalej <laughs> chujowa sytuacja. Mimo wszystko. Ja teraz nie będę mieć gdzie farmić, jak mam mida otwartego.
Skończymy, kiedy ja zadecyduję.
Plate'ów nie wezmę. Fala się sama puszuje w tym momencie. Nienawidzę takich gier, kurwa.
Moja przyjemność.
Po co on tam został, idiota?
Sojusznik pokonany.
To jest zginąć.
Początki wyglądają tak samo.
Dawaj, dasz radę. Jestem blisko. Kurwa. Was dogonić.
Wukonga, Wukonga, Wukonga!
Przeciwnik pokonany.
Wiktor, Wiktor, Wiktor.
Sojusznik pokonany.
Mm.
Dotykaj, ale nie podglądaj. Ach, jak ja się tym nie zajmę. Nie ruszaj się.
Ja pierdolę, nie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Co on tak szybko biega?
Q daje mu speeda.
No tak.
Każde trafienie z Q da-, z Q daje mu movement speed. pięćdziesiąt trzy C S. Super.
Cofnij się, chłopie.
Wróg sieje spustoszenie.
Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Tylko nie rozkażę.
Nie, wycofajcie się, wycofajcie się, ja pierdolę.
Pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Dwa trupy.
Chłopie, ja wchodziłem jej na plecy, oni weszli i poginęli obydwoje, nie? No nie no, znowu tutaj jest, nie?
Rozluźnij się.
Zostałeś pokonany.
<laughs> Kurwa.
Jest ból.